Siemano widzowie, z tej strony Woj YT, a z tej strony moje nowe słuchawki. Zapraszam Was dzisiaj na ich recenzję oraz zobaczymy sobie, czy są warte zakupu. Omawiany model to JBL Tune 720BT. Ostatnia część nazwy oznacza, że mamy tutaj do czynienia z słuchawkami oczywiście z połączeniem bezprzewodowym, no ale jak widać można je podłączyć także przewodowo. W pierwszej części filmiku omówimy sobie, jak one wyglądają oraz jak się je nosi, a w drugiej pomówimy sobie trochę o ich specyfikacji.
Po słuchawkach od razu widać, że mamy tu do czynienia z modelem raczej z wyższej półki. Wykonanie jest świetne. Na prawej słuchawce mamy sterowanie głośnością i włącznik, a całość prezentuje się bardzo, bardzo dobrze.
Słuchawki zakupiłem około 2 tygodnie temu i od tego czasu nie sprawiają mi żadnych problemów. Używa się ich naprawdę bardzo dobrze. Plastik jest bardzo dobrej jakości, jest bardzo przyjemny w dotyku. Niezwykle dobrze wykonane są te słuchawki i bardzo, bardzo wygodne. Na górze mamy tutaj taką piankę. Dzięki niej są po prostu bardziej wygodne, leżą lepiej na głowie i dzięki temu też przyjemnie się mi z nich korzystało. Tak wygląda na nich pudełko, a producent deklaruje aż 76 godzin pracy na jednym ładowaniu. Cóż, nie wiem jak jest naprawdę, ponieważ od momentu ich kupienia praktycznie nie ładowałem ich, dostałem je naładowane do 75%, ale to oczywiście może się zmieniać. Naładowałem je raz do 100% i od tego czasu działają, nawet nie sprawdzałem, ile mają baterii. Pudełko prezentuje się tak, z tej strony jest czarne, widać, że one się tak fajnie składają, później sobie o tym pomówimy. Zajmiemy się może teraz portami urządzenia. Na prawej słuchawce mamy zarówno USB-C, jak i złącze mini jack. Słuchawki posiadają również regulację w tej płaszczyźnie, ale i w tej płaszczyźnie oraz w tej płaszczyźnie. Oznacza to, że możemy je dopasować do naszych własnych preferencji, tak żeby nam się po prostu najlepiej na nich słuchało muzyki.
Razem z słuchawkami dostajemy przewód USB-A na USB-C, same słuchawki, przewód micro jack 2,5 mm na mini jack 3,5 mm oraz takie etui jakby z płótna, taka jakby siateczka na nie, to jest też bardzo fajny akcent. Cały zestaw prezentuje się tak, a pudełko jest naprawdę piękne.
Przejdźmy teraz może do drugiej części odcinka, czyli jak mi się tych słuchawek w ogóle używało. Także był to naprawdę dobry okres czasu. Używam ich od jakichś 2 tygodni i nie sprawiły mi żadnych problemów. Wyglądają świetnie, ale muszę się jednak do jednej rzeczy przyczepić. Ta część tutaj Jest, jak widzicie, z takiego fortepianowego czarnego koloru. To znaczy, nie jest matowa jak to i to, tylko właśnie jest taka odbijająca światło. Przez co łatwo się palcuje, wystarczy, że zrobię tak i ona już jest zapalcowana. To samo tyczy się też drugiej strony, natomiast reszta urządzenia jest wykonana w bardzo dobrej, bardzo dobrej jakości oraz nie sprawia mi żadnych problemów, nie mam się do czego tutaj przyczepić. Urządzenie bardzo dobrze leży na głowie, jest bardzo wygodne. Myślę, że może być to alternatywa nawet dla takich profesjonalnych gamingowych słuchawek, gdyż no jak widzicie ma stonowany wygląd, nie wygląda jak taki potwór gamingowy, czego ja właściwie nie lubię, dlatego lubię takie stonowane i ładne akcesoria komputerowe. Jak chcecie, mogę zrobić mój setup tour na 2024 rok. W sumie mogę to zrobić, jeśli byście chcieli. No ale wracając do tematu słuchawek, fajnym akcentem jest też to, że ma tutaj w środku tych głośniczków napisane, na właściwie na tej maskownicy, który jest który, czyli wiadomo, że ten jest prawy, a ten jest lewy, bo to jest right, czyli po angielsku prawy, a to jest left, czyli po angielsku lewy. Analogicznie, no właśnie musimy je nosić tak, zamiast tak, chociaż oczywiście nic się wtedy nie stanie, one są nadal wygodne, no ale jednak tak po prostu przewidział producent. Tak są też wyprofilowane i tak po prostu jest według niego lepiej.
Producent oferuje także bardzo fajną aplikację JBL Headphones, która umożliwia sterowanie naszym sprzętem i dostosowywanie poszczególnych ustawień, takich jak na przykład basy.
Aplikacja jest dostępna zarówno na telefony z Androidem, jak i z systemem iOS. A skoro już o iOSie, czyli systemie od Apple'a mowa, to te słuchawki oczywiście będą działały również z iPhone'em bez żadnego problemu. Mają po prostu zwyczajny moduł Bluetooth, więc nie powinno być problemu, aby je podłączyć nawet do tak wybrednych urządzeń jak iPhony. Plot twist, nagrywam to właśnie na nim i działają bez żadnego problemu.
Także to by było na tyle w tej recenzji. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, jak Wam się te słuchawki podobają.
Ja już chyba się z Wami żegnam, to już by było na tyle w tej krótkiej recenzji tych słuchawek. Macie oczywiście link w opisie do mojego bloga technologicznego, czyli kanału na WhatsAppie technewsblog.pl. Tutaj macie nazwę, macie link do niego, możecie tam mnie zaobserwować. Tam piszę o technologii z moimi dwoma kolegami. To już by było tyle na dzisiaj. Siema!